Dzień dobry, witam serdecznie w Australii oczami Asi. Druga część filmu na temat wyspy Lady Musgrave. Serdecznie Was zapraszam do takiego jakby statku z dnem szklanym i będziemy również w ten sposób na tej samej wycieczce oglądać rafę koralową. Także jeżeli ktoś na przykład boi się nurkować, boi się snurklować, to może spokojnie popłynąć taką łodzią. Tu Karolina, Przemek i Krzysiu. Fantastyczni ludzie, <laughs> Nikusia. Serdecznie Was tutaj pozdrawiamy. Zobaczycie, humory mieliśmy naprawdę doskonałe i świetnie się bawiliśmy razem w naszym fantastycznym gronie. I zapraszam Was serdecznie do podglądania żółwi, już teraz nie pod wodą, ale no pod wodą będzie też może parę ujęć, ale to, co widzieliśmy właśnie w tym, w tym statku, na tym statku z dnem takim szklanym. Może ja poopowiadam również o tym, co będziemy jeszcze widzieć. Tam w głębi widzicie na wprost jest ta właśnie wyspa Lady Musgrave i na nią pójdziemy, na nią płyniemy i <laughs> na nią, po niej będziemy chodzić sobie, po niej będziemy sobie spacerować. Zobaczcie, znowu żółw. Nie wiem jak dla Was, ale dla mnie mm, mogę oglądać i oglądać i oglądać te żółwie i w ogóle mi się to nie nudzi. I obojętnie, czy ja je widzę pod wodą, czy ja je oglądam, tak jak tutaj na przykład. Nie ma to dla mnie znaczenia. Wszystko jest dla mnie fantastyczne i zabawa jest przednia, także mam nadzieję, że i dla Was też. Jeżeli chodzi o tą wyspę, w tej chwili może ważna rzecz, w tej chwili y, oglądamy rafę koralową, która ma, proszę uważać, sto dwadzieścia milionów lat. sto dwadzieścia milionów lat. To jest coś niewiarygodnego, dlatego Wam to powtarzam. Ten właśnie kawałek rafy koralowej na tyle został oszacowany y, przez naukowców. Coś niesamowitego, jak sobie pomyślę, ile lat y, ma ta rafa i że ja na nią patrzę, to moje życie, moje y, ileś tam lat <laughs> jest niewiarygodnie malutkie. Następny żółw i faktycznie wśród, koło tej wyspy Lady Musgrave ilość żółwi jest niesamowita. Jeszcze tyle żółwi nie widziałam. One naprawdę są duże, to nie są małe żółwie, jak widzieliście na ostatnim filmie, naprawdę są dosyć duże. I można je <clears throat> spokojnie zauważyć, one sobie pływały majestatycznie, wiedząc, że je podglądamy. Tak mi się wydaje. Słuchajcie, to jest rafa zewnętrzna, rafa koralowa. Jak już Wam mówiłam, ona ma czternaście hektarów, natomiast sama powierzchnia tej wyspy to jest tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt hektarów i ona jest druga co do wielkości w tym łańcuchu wysp.
Cały czas podglądamy rafę koralową i ten statek sobie tak płynął bardzo wolniutko, żebyśmy mogli wszystko wolniutko zobaczyć. Widzieliśmy również inne ryby, których nie widzieliśmy będąc pod wodą i mogliśmy oglądać tą rafę koralową spokojnie, nie martwiąc się, że mamy gdzieś tam mało czasu i trzeba szybciutko, szybciutko wychodzić z wody. Także tutaj tak majestatycznie, bardzo powoli można było tą rafę koralową oglądać. I faktycznie to również było niesamowite przeżycie, także ta cała nasza wycieczka właśnie składała się z nurkowania, snurklowania, oglądania właśnie wyspy i rafy, oglądania rafy koralowej w ten sposób i zwiedzenie wyspy Lady Musgrave. Wyspa została nazwana od żony kolonialnego namiestnika stanu Queensland, Sir Anthony Musgrave. Był taki pan i jego żona, jak Lady oczywiście, no i tak właśnie powstała nazwa Lady Musgrave. Cała wyspa to jest park narodowy. Została ona odkryta w tysiąc osiemset trzecim roku przez kapitana statku wielorybniczego. Nazwa aborygeńska, już Wam wcześniej o niej mówiłam, oznacza piękna rafa i teraz znowu dla mnie yy, łamanie sobie języka. Jak ona się nazywa w języku aborygeńskim? Walaginji, jeżeli dobrze oczywiście wymawiam, a pewnie wymawiam źle, <laughs> dlatego że nazwy aborygeńskie, które również u nas występują, jak chodzi o różne miejscowości, naprawdę wymawia się inaczej, niż byśmy mm, mogli to zakładać, dlatego pewnie ktoś mnie będzie zaraz poprawiać. Na, poł- na południowym krańcu tej wyspy znajduje się staw ze słoną wodą. Zobaczcie, cały czas podglądamy niesamowity świat rafy koralowej. <laughs> Coś tam mówię do chłopaków, którzy mnie nagrywali, ale faktycznie byliśmy niesamowicie zafascynowani i reagowaliśmy ona na przykład na takie żółwie znowu bardzo, tak chyba po polsku, bardzo głośno. <laughs> Myślę, że Australi-, Austra-, nie myślę, tylko ludzie, którzy tam byli, to byli Australijczycy, chyba Niemcy, Rosjanie, patrzyli się na nas dość dziwnie, bo myśmy za każdym razem z Karoliną robiło wow, wow, takie coś, takie dźwięki wydawałyśmy. Następny żółw. No ale jak nie wydawać takich dźwięków, skoro podpływają do nas żółwie i faktycznie możemy na nie patrzeć i patrzeć i patrzeć, no to musimy wydawać takie dźwięki. Zobaczcie, jesteśmy teraz na tej wyspie. Będziemy ją teraz zwiedzać. Cała wyspa składa się z muszli i z rafy koralowej. Dlaczego jest biała? Już Wam kiedyś to mówiłam przy, przy, te, przy jednej z plaż w Hervey Bay. Dlatego, że to jest rafa koralowa już martwa, która została wyrzucona tutaj na brzeg i faktycznie cała wyspa składa się właśnie z tej wyrzuconej rafy koralowej. Na tej wyspie nie ma żadnych budynków, natomiast były budynki w latach trzydziestych, był ośrodek wypo- wypoczynkowy na wyspie i było tutaj sześć domków kampingowych. Jeszcze można zobaczyć e, ślady po tych domkach. W tej chwili możecie tutaj, o tutaj może pokażę Wam, to jest norka, w której mieszkają ptaki. Te ptaki mieszkają pod drzewami, tam są korzenie tych drzew i one tam się czują najlepiej. Akurat ten rodzaj ptaka, przepraszam, nie wiem, co to jest za ptaszek. Co jakiś czas są takie wielkie muszle przepiękne i będę Wam je również pokazywała później. Tu przeszliśmy sobie przez tą wyspę, przez całą. Ona, nie, ona jakby no nie jest, to nie był jakby bardzo, bardzo duży spacer. Możecie na tej wyspie biwakować, jednak trzeba przywieźć ze sobą słodką wodę. Jest toaleta kompostowa, ona jest zupełnie inna, ona jest w stu procentach ekologiczna. Takich toalet kompostowych jest bardzo dużo. Jeżeli są to wyspy, gdzie jest park narodowy, to zawsze na takiej wyspie, prawie zawsze jest toaleta kompostowa. To był mój taniec dla Was. <laughs> Tak się cieszę, że tutaj mogę przebywać. Jest tutaj również łowisko dla ym, krewetki królewskiej. Taka ciekawostka, jak ktoś lubi krewetki, ja akurat nie przepadam. Ym, uznaje się tutaj, że na tej wyspie dozwolona liczba użytkowników tutaj na tej wyspie, a tutaj podglądamy pięknego pająka, niezbyt dużego, ale pięknego. Na tej wyspie to w tej chwili osiągnęła, a czasami przekracza poziom ekologiczny, czyli bardzo trzeba uważać, naprawdę cała masa turystów tutaj zjeżdża, zresztą zobaczcie, jakie są tereny, nic, nic dziwnego. Mówiłam Wam wcześniej, że na południowym krańcu tej wyspy znajduje się staw ze słoną wodą. Tutaj y, <laughs> mieliśmy uszy, dlatego że to była, przypominam, Wielkanoc. Robiliśmy sobie fantastyczne zdjęcia i będziemy się teraz kręcić do kamery. Myśmy kiedyś z Karoliną się śmiejemy, bo widziałyśmy kiedyś na jakimś zdjęciu, na jakimś filmie, bardzo nam się to podobało i stwierdziliśmy, że będziemy się <laughs> kręcić w kółko. Także e, to właśnie zrobiłyśmy. Zobaczcie, cały czas to są muszle, to są muszle i to jest rafa koralowa. Oczywiście żadnej muszli nie wolno stąd brać ze sobą, ale kształt tych muszel i wielkość jest naprawdę niesamowita. My wie, wiemy już, że powrócimy na tą wyspę wszyscy, natomiast ponieważ Krzysiu potrafi i ma uprawnienia do tego, żeby móc prowadzić jacht, być kapitanem, w związku z tym my razem wybierzemy się kiedyś sami na tą wyspę i w te tereny popływamy troszeczkę dłużej niż teraz. Zobaczcie, jaka duża potrafi być również muszla znaleziona tutaj na plaży i takie są naprawdę niesamowite okazy, również są takie mniejsze, są fantastyczne.
Są bardzo gładkie w dotyku, yy, przez fale już wymuskane. Bardzo nam się tutaj to podobało i faktycznie ten spacer był niesamowicie relaksujący. Przypominam, że to była Wielkanoc, yy, niedziela wielkanocna. Także nie siedzieliśmy za stołem, tylko mogliśmy podziwiać takie widoki. Kochani, to już na koniec. W głębi ta wyspa Lady Musgrave, natomiast my tutaj na statku i jeszcze raz z góry, z najwyższego pokładu mogliśmy wszystko zobaczyć. Przypłynęliśmy, kiedy był zachód słońca, także specjalnie dla Was ten zachód słońca. Było naprawdę niesamowicie urokliwie. Ja Wam jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. Bardzo przepraszam, że było opóźnienie. Z szacunku dla Was kłaniam się nisko i obiecuję się poprawić, natomiast my musimy zgrać terminy nie tylko moje, ale również Julki. Chciałam serdecznie pozdrowić rodziców Karoliny i Krzysia. Fantastyczni ludzie, na których możemy zawsze liczyć i ja to bardzo doceniam. Nagram również taki odcinek, czy przyjaźń na emigracji jest możliwa, ponieważ bardzo dużo ludzi pisze do mnie w tej sprawie i bardzo du- dużo z Was do mnie, ze mną rozmawia na ten temat. Dziękuję Wam bardzo, wszystkiego najlepszego, buziaki, pa pa.